Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Ja właśnie wróciłam z pracy, zrobiłam sobie kawę i patrzę, jak Koko próbuje Tośkę upolować. Tak ją tu śledzi, tak ją tu pilnuje. Zostaw ten ogon, ty. A Tośka wlazła tam na stół z drugiej strony i nie wie, o co chodzi. Prawda? Tośkę chciałaś tutaj napaść, a ona się nie chce dać, tak? Tośka cwana wyga. A ty tu kombinujesz, bidoku, jak tu ją dopaść. Pamiętaj o bezpieczeństwie swojego nosa. Trzeba chronić nosa, bo Tosia się wcale nie patyczkuje z nochalem. Za to Matysia będzie plecy myła. Albo Matysi będą myte. Opcje są dwie. Będziesz myła Mati pleczy. Będziesz myła Mati plecy, no dobra. Mati to powinna mieć najczystsze plecy świata. A matka jest pozbawiona kolejnej szczotki, bo wszystkie znikają z łazienki w niewyjaśnionych okolicznościach. Przyszłaś do mnie, wykiwałaś psiury. Jesteś mądra, kicia, nie? Na kolanka do matki, bo matka cała na czarno, to trzeba ją naznaczyć, że to prywatna, osobista, własna matka. Także ja piję kawę i biorę się za ogarnianie. Nie wiem czego najpierw, ale czegoś trzeba. Przepraszam i dzień dobry w poniedziałek, mój ulubiony dzień tygodnia. Wiecie co, gotuję taki <clears throat> mały garnek zupy pomidorowej z ryżem, bo mi tak ostatnio narobiliście ochoty, a w ogóle to już mi się chce jakiejś zupy, bo niby ciepło, a zimno i tak, a ja taka trochę niedospana jestem, to tak wiecie, mi bardziej zimno jak ciepło. Yy, I co chciałam powiedzieć? No i dziewczyny, poczekajcie, już idę. Czy ktoś z Was, o Jezu, przepraszam, piesku, nadepłam ci na ogon, wie, jak rozróżnić niepodpisany, przesypany ryż zwykły od ryżu sushi? Mam dwa słoiki, ale wydaje mi się, że to ten będzie. Nie, ten jest chyba sushi, taki bardziej pękaty, a ten jest taki bardziej podłużny, cholera jasna. Nie podpisałam sobie, bo to znaczy podejrzewam, że to nie ja przesypywałam, chyba córka przesypała. I tu nie jest zaznaczone i teraz może być taka akcja, że ryż do sushi wyląduje w pomidorówce. Ja myślę, że ryż się nie obrazi, aczkolwiek obczaimy.
Boże, ja nie pamiętam, kiedy ja gotowałam taki mały garnek zupy. U mnie zawsze takie kotły na tyle ludzi, żebym chyba naprawdę nie umiała gotować w takich małych ilościach, jak człowiek przyzwyczajony, że całe życie te gary to takie, wiecie, jak dla wojska, to później jak gotujesz ten, jak gotujesz taki mały garnek, to jakby zabawkowy trochę takie odczucie. Muszę jeszcze skiknąć zaraz do paczkomatu, wysłać paczkę. Oczywiście InPostem, pamiętajcie wszyscy, żeby to jednak było InPostem, jeżeli tylko jest taka możliwość. No i powiem wam szczerze, takie mi się dzisiaj głupoty w nocy śniły. Rany Julek, dziewczyny, jak mi nagle palma odbije, to wiadomo dlaczego. Powiem wam szczerze, że tak mi się ten łeb nabił tym wszystkim, że to, co się dzisiaj w nocy działo, to normalnie hardcore był. Autentycznie. I teraz ile ryżu na taki mały garnek? Skąd ja mam takie rzeczy wiedzieć? Sypniemy na oko. Ja nigdy w życiu nie gotowałam zupy w takim małym garnku. Cicho, bo już coś czuję, że przegięłam. Najwyżej będzie, jak to się mówi, sos z ryżem, a nie zupa z ryżem. To może utrafiłam. Zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Czekajcie, muszę zmniejszyć. Zmniejszyć ogień. I zaraz jeszcze muszę wykorzystać trochę na podwórku, poogarniać, dopóki jest jeszcze pogoda, bo jutro podobno ma padać. Więc dobrze by było to wszystko tutaj ogarnąć dzisiaj. A zupka niech się na razie pomału gotuje z tym ryżem, także działamy. Słuchajcie, pomidorowa wyszła mega. I do tej pory nie wiem, jaki to ryż, czy do sushi, czy normalny, ale nieważne, bo zupa pyszna, taka ciepła, gorąca, tylko przy niepocieszone, bo jak tu zupę jeść, jak tu zupę jeść, matko. Ale mówię im, że jedziemy, idziemy taczką jeździć, Anduszką trzeba popsiątać podwórko, to one chętne. Koko będzie z tacką jeździć? Koko pojedzie wszystkim, nawet taczką.
Mati to już niekoniecznie. Masz, Mati musi mieć Rolls Royce'a. Albo co najmniej jakiegoś Mercedesa. Ale Kolinda to pojedzie wszystkim. Nawet wozem drabiniastym. Matka sadzi cię do taczki i będzie cię wozić. Patrzcie, jakie maleństwo, nie? Patrzcie, jakie maleństwo. Normalnie. Maleństwo będzie wozem drabiniastym z matką jeździło. Idziemy przątać po chłopakach, bo mówię wam, nasroliły tyle, że ho, ho, ho. A zresztą po was też by się już zdało. Uff. Boże, jaką one mają siłę. Ale faktycznie idę po wprzątać alpacze toalety. Takie rzeczy też trzeba tutaj robić. Matka jest od wszystkiego. Chodź, niesiemy. Chodź, Koko. Chodź. Chodźcie. No chodź, Kokuś. Chodź, chodź, chodź. Mój pomocnik. Brawo, moja dobra dziewczynka. Brawo. Idziemy, Koko. Super. Brawo. Koko. Stop. Koko. Stop. Super. Tak, dobry pies. Dziękuję, piesku. Ekstra. Patrzcie, jak ta studnia zarosła. W ogóle nie widać, że to studnia, tylko tak te plącza, yy, to, ale one są tak ładne, już się zaczynają wybarwiać, zobaczcie, na czerwono. Tylko teraz tu się wszystko, słuchajcie, rozbija o to, że praktycznie wcale jej nie widać, bo przed nią stoi majestatyczny kibelek. A studzienka jest cała zarośnięta, ale pięknie ten bluszcz. On się tak rozrósł. Ja takie malutkie zdziebko wkładałam do niego. A on po prostu, pamiętam jak tą studnię zrobiliśmy, to jeszcze lampki choinkowe, jak tą studnię zrobiliśmy, to nasza babcia przyjechała i tak pierwsze co mówi tak, o Jezu dzieci, jaką macie piękną kapliczkę. A ja się rozglądam, mówię, kuźwa, jaką kapliczkę my tu mamy. Dopiero patrzę, mówię, babcia, to nie kapliczka, to studnia. A ona mówi, ojej, a wygląda jak kapliczka. Dobra, matka idzie ostatni kurs z taczką odstrzelić.
Mała przerwa w pracy, słuchajcie. Ogarniam, ale w ogóle tak. Muszę się mojej ciotce Klotce posunąć. Ogarniamy, słuchajcie, tutaj wszystko. No i Koko się nauczyła matce pomagać wiadro nosić. I tak jej się to spodobało, że tak to nosi, faktycznie nosi, idzie, przyniesie, puści, ale gorzej jak jej się, słuchajcie, pies idzie, czy co to idzie? Gorzej jak jej się zachce, wiecie, zabawy, to wtedy matka musi gonić za wiadrem i nic z tego nie ma, także... No ale już końcówka, jeszcze muszę tylko suchą dezynfekcją wysypać i, i będzie git. Słuchajcie dziewczyny, bardzo ważna informacja i bardzo ważne sprostowanie, bo niechcący wprowadziłam was w błąd, w ogromny błąd, słuchajcie, z tego względu, że ja wam powiedziałam we wczorajszym filmie o tych darmowych paczkach dla powodzian przez InPost. Dziewczyny, yy, muszę to szybko sprostować, bo to yy, wyszło dzisiaj, w zasadzie całkiem niedawno. Słuchajcie, okazało się, że to nie działa tak, jak ja myślałam, chociaż powiem wam szczerze, że trochę jestem zła, bo ja dzwoniłam na infolinię i babka y, tak mi to powiedziała, a to się okazuje, że wiecie, ona nie powiedziała mi nieprawdy, tylko ja coś chyba źle zrozumiałam, no w każdym razie, no nieważne, biorę to na siebie. Słuchajcie, działa to tak, że faktycznie można wysłać do dwudziestu pięciu kilogramów tą darmową paczkę i InPost owszem ją dostarcza, ale do P C K. I tam P C K z tych wszystkich darów, yy, wiecie, no rozdziela już według uznania, a ja tak zrozumiałam, że P C K po prostu przekazuje dalej, bo, no bo ta kobieta tak powiedziała, że P C K przekazuje dalej. Ja zrozumiałam, że przekazuje dalej na adres, a to nie, to oni, wiecie co, te wszystkie paczki do P C K są dostarczane za darmo, ale to oni potem decydują, komu, yy, komu je po prostu dać. Ja to tak pomieszałam, pokręciłam wszystko, że przepraszam was bardzo. Słuchajcie, niestety nie działa to tak, jak myślałam, dlatego też ci wszyscy, którzy chcą wysłać paczkę dla Luśki i tak dalej, bo już tutaj niektóre z was się zgłosiły do mnie po adres, niestety trzeba za tą paczkę zapłacić normalnie i ja was bardzo przepraszam z tego tytułu, bo No bo cholera, to, to chyba ja namieszałam. No już wiecie co, ja po prostu w tym ferworze walki, ja tak to zrozumiałam, bo jak ta kobieta powiedziała, że P C K przekazuje dalej, no to ja zrozumiałam, że P C K przekazuje. I jeszcze ja zapytałam właśnie na adres czy do paczkomatu, a ona powiedziała coś takiego, że no na adres rozwożą, czy jakoś tak. I tak mnie to zmatoliło, że no naprawdę. Także najmocniej Was przepraszam, to nieprawda. Jeżeli chcecie pomóc komukolwiek, trzeba niestety, ale za tą paczkę zapłacić, bo, bo tak to nie działa. Matka namieszała oczywiście. Chlupniem, bo uśniem. Dzisiaj w ogóle jakieś cudawianki z internetem, słuchajcie, nie wiem co się dzieje. Z TikTokiem też w ogóle dzisiaj taka jazda była, że w, praktycznie w ogóle nie dało się tego live'a prowadzić, bo muliło, ścinało, ludzie nie mieli obrazu, nie widzieli komentarzy, no po prostu dupa taka po całości. Zmarzłam na tym dworze jak jasny kapelusz. Także powiem wam, makaryna, robię herbatę. Bo naprawdę tak już umarzłam, że ło! Zrobimy sobie jakiejś dobrej, czyli pierwszej z brzegu otwartej. Earl Greya po prostu sobie walniemy i tyle. Tu mam szklanicę i wiecie co, tak za mną coś chodzi do jedzenia, jakiegoś kwaśnego, gorącego, słonego. <laughs> Kurde. Czyżby to już niedługo znowu ten okres? Te dni? Bo ja wam powiem, coś niesamowitego się znowu zaczyna dziać. Czyli ta zupa pomidorowa to po prostu istne szaleństwo. Jezu, ugotowałam taki mały garnuszek, a wyszła tak przepyszna, że dwa razy ją jadłam. No a teraz nie wiem, jakąś taką bym zjadła kanapkę, wiecie, pomidorek, ogórek kiszony, jakaś wędlinka, majonez do tego, takie wiecie, takie konkret, nie? I chyba sobie zaraz zrobię takie coś. Czekajcie, gdzieś tu mam ten imbir. Uuu, ale chlupłam. A w lodówce mam jeszcze chyba pomarańczę rozpoczętą. To też sobie zaraz machnę.
Mamy cipitrynkę i pomarańczkę, cipitrynkę i pomarańczkę. Wiecie co, te wieczory są już tak zimne, dziewczyny, że to nie idzie i tak szybko się ciemno robi. Po osiemnastej to już taka szarówa, że makarena. Czekajcie sobie tutaj. O. Kroimy pomarańczkę, kroję. Matylda, ty to tym nosem musisz wszystko sprawdzić. Co ta matka? No to nie Matylda, Boże, to Kokolinka. Kokolinka, przecież ci cytryny nie dam, kobieto. Coś to oszalała. Matyldzia, to pomarańczka i cytrynka. I taki matka ma kuban. Już nie próbuję, bo ostatnio się tak załatwiłam, że tak sobie chciałam. Ale jak to pachnie. Imbir, pomarańcza, cytryna, dobra herbata. No tak mi ręce zmarzły, że mówię wam, i byłam w kurtce na dworze. Puchowej już, no fakt faktem jeszcze nie takiej zimowej, ale no jesienna taka kurtka. I powiem wam szczerze, zresztą w ogóle ma się pogoda skisić. Wiecie co, ja normalnie tak się boję tej, tego pogorszenia pogody, bo to wprawdzie... Yy, czekajcie, jak to ma być, że... Jak to miało być? Teraz jutro ma padać, pojutrze ma nie padać. Potem czwartek chyba ma nie... Wiem, w każdym bądź razie wiem, że na weekend ma być straszna pogoda, a my na weekend jesteśmy umówieni na takie spotkanie ze znajomymi. Miało być część w plenerze, część gdzieś tam w lokalu. Także powiem wam szczerze, że grubo, bo ja, wiecie co, to spotkanie jest umówione już z pół roku temu. I ja tak całkowicie zapomniałam o tym w ferworze tej całej walki. I powiem wam, że tak mi się dzisiaj przypomniało, zatrybiło, ale jak zobaczyłam tą pogodę, no to powiem wam, że już mi się odechciewa wszystkiego, no ale spotkać się musimy, bo znaczy musimy, no chcemy, no bo ludzie się zjeżdżają z całej Polski, więc wypadałoby. No ale jak będzie taka pogoda, jak jest, to ja wam powiem, że ja tego za wesoło to nie widzę. Słucham cię, moje skarbeczki. Słucham, moje skarbeczki. Dziewczynki już są po kolacyjce, więc dziewczynki nie szaleją i nie terroryzują matki, bo matka tak właśnie myśli, co by tu jeszcze wszamać na lewiźnie. Bez was by się przydało. Bo z wami to...
Żwami to może nie być już tak różowo, wiecie? Żwami to już może nie być tak różowo. Wczale, a wczale. Moje dwa pychy. O, jeden i drugi. Jeden i drugi pychol. Boże, i znowu zżarta ręka matki. Jak to może tak być? Ty ucz się od Matyldy dobrych zachowań, a nie jakichś takich głupkowatych. No kocham cię, bardzo cię kocham, wiesz, jesteś taki super pies. <laughs> Już mnie tak nie, nie całuj, dziewczyna. Nie całuj tak mamitki. Normalnie ty mój łosiu super ktosiu. Łoś super ktoś jesteś, wiesz? No siadaj ładnie. Siadaj, plecki wydrapiemy, tak, psa swędzą plecory. O Jezu, tak psa plecory swędzą. Mówię wam po prostu. Trzy światy i cztery Ameryki z tą kokosinką. To jest tak pomysłowa dziewczyna. Czekaj, bo ty jakiś piasek masz, musiałaś się gdzieś wytarzać. Ale się znowu zaczynają lenić. Chyba dziewczyny naprawdę szybko przyjdzie zimno, bo widać po psach, że normalnie tak przez te parę dni poleciała ta to sierściucha. Naprawdę, ty jesteś cała w jakichś piachach. Czekaj, czekaj, bo zaraz ogonem skosisz kamerę i tyle z tego będzie. Dupcia malutka, nie? O, i na kolanka mi usiadł. O Boże. Naprawdę przysi- O, wstała. Chciałam pokazać, że ty naprawdę matce na kolanach. Zostaw tą kamerę, ty. Huntku mój. Ty pieszoldo jedna taka. Fajnie na kolankach, nie? Super, bardzo dobrze. Bardzo dobrze na kolankach. Tak, super, tylko teraz się tylko same przednie łapki mieszczą. Albo sama dupcia, kiedyś się mieścił cały pies. Kiedyś się mieścił cały pies. No, już, dobra. Już nie walczymy. Uff, męczyłyśmy się obydwie. I ty, i ja. Tylko tobie ogon coś widzę chodzi. Tobie coś ogon chodzi. Uff, uff, Boże, uff, jakie to ścieknięte dziecko jest. Ścieknięty rumburak.
Bip, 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 bip. Buziaka bym chciała. Od piesolda, a nie z jedzenia ręki. Co to ma być? Kto cię tak wychował? Kto cię tak wychował? Chciałabym się dowiedzieć, ja z nim porozmawiać. Ty masz być dama, a nie takie wybij okno wioskowe. O, pies się załamał. Dama, a nie wybij okno. Dobra, matka idzie coś źryć, bo normalnie język mi zaraz ucieknie. A tu dwa sępy dobrze wiedzą, gdzie matka coś godna jest, nie? No, ale buziaka ukradłam. A teraz jeszcze jednego ukradnę. Dawaj. I to lubię najbardziej, ty moja żołżo kochana. No i tak, moi drodzy, nie ma jak to wieczorem sobie uświadomić, że to już poniedziałek, czyli koniec prawie poniedziałku, mojego najmniej ulubionego dnia tygodnia. No ale mówię, jak na poniedziałek to nie było tragedii, tak czy inaczej. No ale już jak jest wtorek, to już lepiej brzmi, jak już środa, to już środek tygodnia, czwartek, piątek. No i właśnie tak sobie myślę, że ja zapomniałam na śmierć, że teraz właśnie tą jumprezę mamy w sobotę. I taki miałam cichy plan, żeby w tą sobotę może trochę poleniuchować. O Jezu! Przepraszam Was bardzo, bo już któryś weekend, wcześniej było tak, że każdy weekend pracowałam. A teraz jak już nie pracuję każdy weekend, to w każdy weekend <laughs> coś się dzieje. I tak y, zamierzam, wiecie, odpocząć. Znaczy odpocząć, no ja, czy ja muszę odpocząć? No może nie, ale taki, taki jakiś, wiecie, spokój w weekend by się przydał, a nie zadyma. Ale ten, ale z drugiej strony to ja nie wiem, o czym ja tu w ogóle mówię. Przecież było mega, mega fajnie. No ale fakt faktem, że dzisiaj to czuję trudy walki. Naprawdę czuję trudy walki. Jest godzina. Boże, wybaczcie mi, jest godzina dwudziesta, a ja mało was nie zjem, tak ziewam. Także coś na rzeczy jest. Także pięknie wam dziękuję. Jeszcze raz was przepraszam za wprowadzenie w błąd. Moja wina. Przyjmuję ją na siebie. Gdzieś po prostu źle zrozumiałam w tym amoku, w tym szoku i tak dalej. Coś, coś pokręciłam. Także jeżeli ktoś z was chciałby się jeszcze dołączyć do naszej akcji, dziewczyny, jak najbardziej zapraszam. Zwłaszcza zależy mi tutaj na pomocy dla Lusi, bo moim zdaniem ona tego bardzo, bardzo potrzebuje. Zresztą dziewczyny, wiecie jak jest. Wiecie jak jest. Tych potrzebujących teraz jest tak dużo.
Że to jest po prostu dramat. Tych lusiek jest tysiące, ale i tak jesteście wszyscy mega. Ja mówię, że ja mam samych aniołów w adidasach. To jest po prostu niewiarygodne. Jakie, jaka jest siła w was, jaka, jakim jesteście wsparciem, to i jeszcze raz. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze i tak będzie za mało. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Cześć! Idziemy spać.